Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj filmik o mojej walce z trądzikiem. Pierwsze objawy właśnie tego trądziku ja miałam w wieku 15 lat. Było mi bardzo trudno, ponieważ jako chyba druga albo trzecia osoba w klasie miałam tego typu problemy. Chodzi mi oczywiście o klasę taką w szkole. I bardzo dużo osób mi właśnie dokuczało z tego powodu oraz z tego powodu, że nosiłam i noszę okulary, ponieważ mam naprawdę dość dużą wadę wzroku. No i moi kochani, było mi bardzo ciężko z tego powodu. Ja byłam taką osobą dość nieśmiałą i nie potrafiłam odpyskować, ale oczywiście czasy się zmieniają. Ja się również bardzo zmieniłam i szczerze mówiąc, gdyby ktoś teraz zwrócił mi na ten problem uwagę, to prawdopodobnie roześmiałabym mu się w twarz, ponieważ no, przyzwyczaiłam się do różnych rzeczy i powiem Wam, że z tym można żyć. Jednak ja miałam problem może nie tylko z moją skórą, ale ja miałam również problem z moim zdrowiem. Chodzi mi tutaj o gospodarkę hormonalną i moi kochani, ja miałam naprawdę różne niemiłe takie właśnie objawy, które jako kobietę mogą naprawdę mocno zaniepokoić, ponieważ jak ja już tak, wiecie, dojrzałam, dostałam ten okres, który powinien się pojawiać co miesiąc, on pojawiał się co kilka miesięcy i szczerze mówiąc byłam z tym u lekarza. Lekarz powiedział, że jako osoba młoda powinnam liczyć za niedługo na to, że to się wszystko, wiecie, jakoś samo unormuje i tak dalej, ale to było coś okropnego. Ja non-stop się stresowałam, nie ze względu na to, że ja się spodziewałam dziecka, czy po prostu, wiecie, miałam stres, że jestem w ciąży, tylko moi kochani, chodziło tutaj o to, że ze wszystkimi moimi koleżankami w klasie było wszystko ok, wyglądały ładnie, zdrowo, a ja byłam, oczywiście zawsze byłam szczupła, wszyscy mi tego zazdrościli, ale miałam niesamowite problemy właśnie z twarzą oraz po prostu różne te wcześniej wymienione problemy, między innymi brak tej comiesięcznej sprawy, która jest naprawdę bardzo ważna, prawda? No i poszłam do innego lekarza po raz kolejny. No i ten lekarz wysłał mnie na badania właśnie w tym kierunku hormonalnym i rzeczywiście tam było coś nie tak, mi najnormalniej brakowało hormonów, stąd te wszystkie moje dolegliwości. No i oczywiście jedna kuracja, druga kuracja, ok. No i ten problem cały czas powracał, ponieważ widocznie nie miałam dobrze dobranych leków. No i oczywiście stres z tym, że coś jest ze mną nie tak, w ogóle ten cały mój wygląd, te wszystkie, wiecie, najmądrzejsze Mimozy z mojej klasy, które mi oczywiście non-stop dokuczały. A dodatkowo powiem Wam jeszcze, że zrobiłam wielką głupotę, ponieważ zaczęłam palić. No i te wszystkie rzeczy się tak kumulowały, kumulowały i ta moja twarz wyglądała tak, a nie inaczej. Ja z tego powodu również czułam się bardzo źle. W ciągu tych 10 lat, w których ja męczyłam się z tym trądzikiem, używałam m.in. kosmetyków z Vichy, La Roche-Posay, SVR, Iwostin, Sebamed, Douglas, Sephora i tam jeszcze było kilka innych marek, których w tym momencie nie pamiętam, ale wiem, że to była taka bardzo, bardzo długa lista, ponieważ kiedyś prowadziłam sobie taki zeszycik i tam sobie zapisywałam na przykład kosmetyki, które sobie na przykład, wiecie, tam zakupiłam, prawda? No i moi kochani, powiem Wam, że te moje problemy skończyły się w tamtym roku, jak poszłam po raz kolejny do lekarza i on powiedział, że trzeba u mnie zastosować, no niestety, dłuższą kurację, ponieważ te krótkie, które ja przechodziłam wcześniej, nie dawały takiego rezultatu. No i zostały mi zapisane leki, ja się po nich czułam dobrze, wszystko w porządku, tylko najnormalniej w związku z tym, że wiązało się to z uregulowaniem hormonów, ja zaczęłam mieć momentami takie objawy jak na przykład napady głodów, które są charakterystyczne dla pań w ciąży i zaczęłam najnormalniej żreć. W ciągu 6 miesięcy przytyłam 12 kg, ale opamiętałam się w porę i wyobraźcie sobie, zrzuciłam te 12 kg w ciągu tylko i wyłącznie 3 miesięcy, więc zapraszam na kolejny filmik, który będzie mówił o tym, w jaki sposób ja pozbyłam się tych 12 kg. Nie było to nic bardzo skomplikowanego, tylko oczywiście wiązało się to z tym, że ja naprawdę ostro wzięłam się za siebie i to nie było takiego pobłażania jak w trakcie tego podjadania tych różnych rzeczy. Pochwalę się Wam również, że po 6 latach palenia udało mi się rzucić palenie. Ja już nie palę, powiedzmy, dobre 2 lata i jestem z tego powodu bardzo zadowolona, więc również spróbuję, może nawet i dzisiaj, jak jeszcze właśnie światło mi pozwoli, nakręcić dla Was taki filmik właśnie o tym, jak udało mi się rzucić palenie. Jak na razie mam nadzieję, że to jest wszystko, co Wam powiedziałam, ale jest jeszcze bardzo istotna rzecz. Jeżeli macie tego typu problemy, jeżeli macie skórę właśnie mieszaną, tłustą, trądzikową, to kupujcie sobie produkty które są typowo przeznaczone do Waszego między innymi wieku, przede wszystkim wieku oraz do rodzaju skóry. Jeżeli na przykład kosmetyki przeciwtrądzikowe działają na Was za agresywnie, to stosujcie do nich na przykład na noc, jeżeli nie chcecie zbyt mocno, że tak powiem, natłuszczać skóry, to na przykład na noc stosujcie sobie jakiś preparat delikatniejszy do cery wrażliwej albo na przykład produkt typowo nawilżający. Powiem Wam, że ja również tak robiłam i bardzo mi to pomogło. Zauważyłam również taką jedną rzecz i jest ona niestety praktykowana wśród osób bardzo młodych, chodzi mi tutaj właśnie o nastolatki, które pożyczają sobie na przykład pędzle do makijażu, szminki, cienie do powiek i tak dalej. To powinny być raczej takie, wiecie, wasze rzeczy osobiste, a jeżeli już tak bardzo chcecie się podzielić na przykład, o widzicie, cieniami do powiek, to kupcie sobie jakiś preparat zawierający alkohol, najlepiej jakiś z wyższej półki, który będzie produktem typowo przeznaczonym do dezynfekcji na przykład pudrów, do dezynfekcji cieni do powiek i wtedy oczywiście, jeżeli, kochane, macie taką ochotę, no to oczywiście dzielcie się tymi kosmetykami, tymi różnymi narzędziami, przyrządami kosmetycznymi w taki sposób, żeby one oczywiście były zdezynfekowane, żeby tych zarazków nie przenosić. Powiem Wam, że ja tutaj pokażę Wam o taki mój zwykły, najzwyklejszy pędzel, tak, pędzel, który bardzo często myję, praktycznie za każdym razem, po każdym użyciu, ponieważ no wiecie, no na tym zbierają się, na włosiu zbierają się bakterie. Ja również kupiłam sobie taki produkt. On nazywa się Softasept, zawiera alkohol i ja dezynfekuję sobie czasami, tak wiecie, z daleka taką mgiełką te moje wszystkie właśnie pudry, cienie do powiek i tak dalej. Natomiast pędzle najnormalniej piorę. I moi kochani, co jeszcze mogę Wam powiedzieć? Jest tak zwana kolejność używania kosmetyków, czyli stosujecie na przykład żel do mycia twarzy, później tonik, następnie krem, podkład i inne kosmetyki, które będą Wam później służyć do demakijażu. I pamiętajcie i zapamiętajcie sobie tą rzecz również do końca życia. Mleczko do demakijażu nie jest w żadnym wypadku produktem pielęgnacyjnym, ponieważ ma ono za zadanie zmyć nam tylko i wyłącznie właśnie ten makijaż z buzi oraz pozostawić tą naszą skórę, wiecie, oczyszczoną. Ale po tym kroku dla osób, które mają właśnie cerę wrażliwą, mieszaną oraz tłustą, ja polecałabym, żeby to mleczko, te resztki po prostu, tą lepką warstwę na przykład pod oczami czy nawet na buzi, zmyć sobie żelem do mycia twarzy, a później zastosować na przykład krem i to będzie idealne rozwiązanie, ponieważ na Waszej skórze nie będą pozostawać produkty, które kompletnie nie są Raz, że przystosowane właśnie do pielęgnacji skóry, a dwa, mogą być to produkty, które po pozostawieniu na skórę będą Wam zapychać pory. Mam nadzieję, że powiedziałam Wam już o wszystkim. Jeżeli macie jakieś pytania, to oczywiście serdecznie zapraszam do zadawania pytań oraz do subskrypcji mojego kanału. Serdecznie Was zapraszam i pozdrawiam. Pa, pa!